Dzień dobry. Chciałam zapytać, czy u was w galerii można mieć dostęp do szkiców albo tekstów Hasiora dotyczących do jego pomników. A, super. Dobrze. No to będę w kontakcie. Dziękuję. ¿Aló? Aló. Hola, Clau, ¿cómo estás? Bien, bien, gracias. Oye, te quería pedir un favor. Si esta vez podrías tú venir a mi casa dos veces por semana a regar mis plantitas. Es que me voy de viaje.
Es difícil de explicar. Ya luego te cuento. Sí, no, todo bien, todo bien, no te preocupes. Nada más quiero ir a investigar unas cosas y eso. Me voy a ir a Polonia. Sí, soy de allá, ¿no sabías? Bueno, mitad. Hablo polaco, no perfecto, pero sí. Tengo familia allá. Ah, no, voy por un tema personal. Sí. Ay, gracias. Es lo bueno de que vivamos cerca, ¿no?
Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off.
Czy wie pani, że kiedy Hasior był małym dzieckiem, się mu przyśniło taki grający pomnik?
A, nie, nie miałam pojęcia o tym. Nie miałam pojęcia. Myślałam, że to jest taka wypracowana już koncepcja dorosłego artysty Hasiora. Nie wiedziałam, że to jest jakby taka idea czy marzenie senne, ten pomnik.
Jak się przyśniło, no to już jest jakiś, to jest telepatia, czy co to jest, coś w tym sensie. No, ale jak się przyśniło, to coś na rzeczy może być, no. Coś to jakaś wróżba, no trzeba by jakiś wróżbity, co to znaczy.
Ja chodziłam to wtedy chyba była szósta, siódma klasa, lata 70., 60. raczej, nie 70., bo 70. już kończyłam, 60. lata były. No i wszyscy mówili na lekcjach wychowania obywatelskiego, że będzie postawiony pomnik na Snosce i zrobił to, żeby zrobił pan Hasior, artysta, rzeźbiarz, i że ma być poświęcony właśnie tak, jak napisane tam jest, założycielom Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej na Podhalu.
Jeżeli chodzi o ten pomnik, no to on miał niby grać. Zawsze nam mówiono, że to jest pomnik, który ma grać, dzwonki uderzając o siebie mają wydawać dźwięki.
Gdybym nie wiedział, co one przedstawiają, to pomyślałbym, że to jest jakiś rodzaj po prostu sztuki nowoczesnej, zrozumiałej chyba głównie tylko dla artysty, który to wykonał.
Podobno ten Hasior to jakiś wielki ten Artysta szanowany,
Artysta. ale jednak.
Tutaj jednak na tym regionie jakoś no tylko zasłynął z tego, że wyszły mu organy, które nie grają po prostu.
Organy, których nigdy nikt nie słyszał.
Dokładnie.
Ten pomnik nie został ukończony z tego, co się czyta i co można znaleźć w wywiadach. Podobno nie zamontowano tam jak gdyby ostatecznie wszystkich elementów. Więc albo trzeba je wmontować, albo użyć jakichś nowoczesnych technik, które pomogłyby ten dźwięk teraz wydobyć.
Jak rzeźbą przebić niebo? Nie umiem kopiować zastanych rzeczy. Dlatego w swoich kompozycjach opowiadam o ludzkich sprawach. A chciałbym zrobić choć jedno zjawisko. Może się to komuś uda, jeżeli je obłaskawi i spoufali się z żywiołem ognia, wody, ziemi i powietrza. Jeżeli, mimo mentalności człowieka XX wieku, spojrzy w lustro i stać go będzie na dziecięce sumienie, na widok tak magicznego przedmiotu, i jeżeli zrozumie, że fantazja to uskrzydlona mądrość. Jak rzeźbą przebić niebo? Nie ma na to odpowiedzi.
Ani w książkach, ani wśród ludzi.
Hasior rysował właściwie w zasadzie tylko wtedy, kiedy myślał o pomniku, ale to nie są takie gotowe, skończone szkice tego, jak ten pomnik ostatecznie miał wyglądać, tylko bardziej poszukiwanie jakiejś formy właśnie na papierze. Szkiców jest ponad, no prawie 40, więc całkiem spora ilość. To jest w ogóle jakaś zupełnie zagadkowa historia. Nie do końca wiadomo, tu widać to wzgórze, ale reszta jest, nie wiem, czy to jest jakiś namiot cyrkowy. No tu już to jest ta forma, która najbardziej przypomina właśnie te elementy metalowe, które są w tym pomniku i jakieś tutaj dodatkowe jeszcze są wypustki, które być może miały wydawać jakiś dźwięk.
Faktycznie on budził emocje. Nie do końca takie być może jak Hasior sobie by tego życzył, ale też on sam się przyznał, że w tamtym momencie to go średnio obchodziła dedykacja tego pomnika, tylko właśnie jego forma i to, że może ją zrealizować. A być może też mając taką świadomość, że jak już się ten pomnik zrealizuje, on stanie w tej przestrzeni publicznej, no to raczej nikt go przez najbliższe lata nie będzie demontował, więc ma szansę na to, żeby jakoś tą formą oddziaływać na to otoczenie.
Istnieje taki moment jak przemijalność wszystkiego. To nie jest absolutnie ani katastroficzny, ani religiancki punkt widzenia. To jest obiektywne, to istnieje. Kogoś może zafascynować sam początek powstawania jakiegokolwiek zjawiska życia, a kogoś może fascynować, że początek zaistniał tylko po to, aby nieuchronnie zaistnieć mógł koniec. I moment refleksji nad tym, że wszystko przemija, jest dla mnie moralnie wartościowszy, bardziej zobowiązujący. Szczególnie gdy odniesiemy to zagadnienie do życia ludzkiego, a to życie pierwsze i ostatnie pragniemy spędzić w sposób najbardziej godny i wartościowy. To moment dzwonka. Coś przemija, czegoś nie wolno zapomnieć.
¿Tienes idea ahora de hasta cuándo te vas a quedar allá? ¿Hasta después del año nuevo?
Ay, no, no sé. No sé, no quiero ahorita ponerme límites. No, porque sí siento que la investigación da para más.
Y
Ah, ok. ¿Y cómo vas con eso?
bien. O sea, es muy, de hecho es más interesante de lo que pensaba. O sea, sí hay como cosas complejas que no me esperaba que tienen que ver con política, pero tampoco me quiero meter mucho por ahí.
Ah, sí.
Pero también, o sea, he estado hablando con diferentes personas y sí está siendo como un viaje de encuentro personal raro.
Es raro, pero bien.
Sí, raro bien.
Placentero, disfrutable, interesante, catártico.
Sí.
O ten napis była największa awantura, bo jedni twierdzili, że należy go zachować, inni twierdzili, że należy go zlikwidować. Pan Waldemar Wójcik raz ze mną stwierdziliśmy, że ten napis należy zlikwidować. To jest wiernym synom, tak jak tu widzimy, ojczyzny, którzy tam walczyli o to niby utrzymanie, utrwalenie władzy ludowej na Podhalu. To nie była walka o utrwalenie władzy, tylko o <laughs> zlikwidowanie podziemia polskiego, które nie złożyło broni. Więc no, ciężko tu mówić, żeby ten napis dzisiaj miał jakiś sens tam przebywania na pomniku.
Jak wyobraża sobie pan, że mogłyby brzmieć?
No, myślę, że one by bardzo ładnie brzmiały, bo w momencie, kiedy robiliśmy próby, te dźwięki były takie dość przyjemne i dość, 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 dość mocne. W związku z czym, gdyby to zostało doprowadzone do końca, to te organy na dzień dzisiejszy by po prostu sobie wydawały dźwięki. One by nie grały, bo to <laughs> ciężko nazwać muzyką, ale na pewno wydawałyby dźwięki.
No wyobrażam sobie to tak, jak grają organy w Chorwacji. Bodajże w Zadarze, jeśli dobrze pamiętam.
Jak to brzmi?
Jak to brzmi? No brzmi fantastycznie. Tam zawsze wieje równomiernie, więc jest to łatwiejsze pewnie. Byłem tam kiedyś na wakacjach z rodziną i od razu się skojarzyłem, że czemu tego nie ma u nas.
Jakby powiedzmy sobie szczerze, tu nie ma takich typowo kulturalnych atrakcji dla ludzi. Czegoś takiego jak na przykład grające fontanny we Wrocławiu. Więc to byłaby fajna opcja dla miłośników sztuki na przykład.
Kosim, bo możem. <laughs> Ja sobie tak wyobrażam, że to po prostu powinno tak brzęczeć jak brzęk kosy, którą się sprawdza, czy jest dobrej jakości. No.
Ja myślę, że trochę może tak bardziej w typ góralski taki, prawda, żeby te dzwonki wygrywały jakąś taką, jeżeli byłoby to możliwe, bo nic nie wiadomo co.
Takie pasterskie, bo to są tam piszczałki takie zrobione, takie wydłużone i to miały być takie piszczałki pasterskie i to miało właśnie grać takie, no taki, oddawać dźwięk taki, jakby się pasterze na hali owce pasą na tych fujarkach, na tych wszystkich.
Z jednej strony Luboń, a z drugiej Pieniny, a jose dziewczyna z Kluskowskiej Doliny. Luboniu, Luboniu, ty wysoki sycie, kieby nie dziewczyna, nie byłoby cię.
No ja bym chciał jakąś łagodną, taką miłą dla ucha melodię, ale tak patrząc na ich kształt, to raczej sobie wyobrażam, że byłby to jakiś taki twardy dźwięk, taki może nie odstraszający, ale taki, żeby tak, nie wiem, zgniótł człowieka.
Te ostrości wszystkie to mi tak bardzo się kojarzą z jakimiś bagnetami, jakąś walką przede wszystkim. No i on poświęcony jest tym bojownikom, nie? No, czyli tym z poległym w walce. No. I tak jakby oni, ja wiem, dali chcieli walczyć na bagnety.